Cześć wszystkim, dawno nie poruszałam głosu na Insta Stories i tak dalej, nie mówiłam za dużo, a chciałam tylko powiedzieć parę słów, bo nic dawno nie mówiłam, że wlecą dwa odcinki niedługo, które dzisiaj nagram. Nie będę się zbytnio do nich przygotowywać, ponieważ mój stan niezbyt pozwala mi na to, żeby jakośkolwiek i nawet niezbyt zależy mi na tym, czy będę miała jakieś pryszcze na filmie, czy coś. Kiedyś może bym się tym przejęła, ale teraz serio mnie to nie obchodzi, więc będą dwa filmy. O, po pierwsze odnośnie wody. Dlaczego chciałam sprzedać wodę, bo nie czaję, czemu nie skumali ludzie, że to żart odnośnie Belle Delphine, czy jak ona się czyta, ale to więcej wyjaśnię w filmie. Po drugie, czemu odwołałam wyjazd do Grecji, ponieważ teraz przyczepiacie się jakby do wyjazdu. Zdecydujcie się, czy czepiacie się mnie, bo tam jadę, czy czepiacie się mnie tam, bo nagle odwołuję tam wyjazd. Nie jestem w stanie psychicznie zbytnio tam jechać teraz i wiem, że polałby się na mnie ogromny hejt, więc nie wylatuję nigdzie jutro. Natomiast podejmuję inne kroki, o których dowiecie się niedługo, na dniach. No i niedługo moje urodziny. Jest też pewna kwestia, której chciałabym się wypowiedzieć, ale to zaraz, ponieważ no straszne rzeczy się dzieją w internecie. Nie chcę jakby wypowiadać się o innych dramach, jak mam teraz w ogóle na głowie dziesięć dram, ale zbyt mnie poruszyło to, ponieważ sama kiedyś byłam w podobnej sytuacji odnośnie dramy, o której teraz mówię. Po prostu czekajcie na dwa filmy i niedługo też film odnośnie psa, na który, na który raczej większość osób czeka i tak dalej. Ja przepraszam, że ja bym już go nagrała i tak dalej, bo jest on dla mnie najważniejszy, żeby zakończyć ten hejt i żeby przestały jakieś fake ploty na mnie podstawiać, powstawać i żeby wszyscy znajomi, którzy się ode mnie odwrócili, żeby im udowodnić, że nie są mnie warci i nie ma już powrotu do mnie, pomimo że im pokazywałam dowody i tak dalej, się ode mnie odwrócili. Pies jest dalej leczony. Ym, Po końcu leczenia pokażę wszystkie jakby z każdej kliniki paragony, wszystko y, tak naprawdę, co mu się działo i wszystkie y, tak naprawdę wszystko, co z nim związane, wszystkie dokumenty, y, będzie wszystko udokumentowane, więc no to po prostu potrzeba czasu, bo pies jest dalej leczony.
Dziękuję. Nie chcę robić z siebie też kozła ofiarnego czy jakiejś poszkodowanej, ale wyobraźcie sobie, że wy byście byli w mojej stronie, że ktoś osądza was o coś, czego nie zrobiliście i na waszą rodzinę, na wszystko yy, tak naprawdę wokół was jest nagle zepsute, tracicie współpracę wszystkie, tracicie tak naprawdę dostęp do zarabiania, do wszystkiego, yy, tracicie tak naprawdę no nawet przyjaciół, wiele po prostu, przez to, że ktoś powiedział coś, co poszło dalej, rozpowszechniło się i nawet nie daliście mi pokazać i udowodnić wszystkiego i już powstają kolejne nagonki na mnie, bo po prostu mnie trzeba jechać za cokolwiek. Za... Um, czy wy na moim miejscu, jakbyście dostawali właśnie takie groźby i tak dalej, a wiecie, że nie jesteście winni, możecie śmiało iść do sądu, jak ludzie grożą wam sądem, jak skończycie osiemnaście lat, które mam za pięć dni właśnie urodziny, których nawet nie chcę. Um, I grożą wam, że was tam poślą i ja tam chętnie nawet pójdę, bo mam dowody i mogę pokazać. Um, to jak wy byście się czuli psychicznie, gdyby cały świat was nienawidził, każdy by się od was odwracał i każdy by tak naprawdę za wszystko się was czepiał i nie mielibyście życia i balibyście się wstać i nie mielibyście po prostu siły otworzyć oczu, a jak idziecie spać, to jedyne, o czym myślicie, to o tym, żeby nie wstać. Nie będę mówić imion i nazwisk, ale ostatnio wybuchła pewna drama i pewna dziewczyna została bardzo skrzywdzona i to nie jedna. Dużo dziewczyn zostało skrzywdzone przez pewną osobę, która działa w internecie i ja też miałam styczność z tą osobą i ta osoba też mi mówiła, że jest singlem i tak dalej. Więc dlatego się o tym wypowiadam. Normalnie bym się o tym nie wypowiadała i jakby wierzę ofiarze, ponieważ sama to przechodziłam i ta sytuacja dosłownie przypomina mi mój pierwszy związek i nie chcę, żeby było znowu yy, znowu zaczynasz gadać o byłym i tak dalej. Nie, po prostu mnie serce zabolało, że ona musi przechodzić przez takie pie... Sama przechodziłam przez ten koszmar, wszyscy się domyślali, że coś jest nie tak. Um, tylko że ja go broniłam, a tutaj sytuacja jest taka, że Ona po prostu pokazała i odważyła się pokazać, jak ta osoba jest naprawdę i dużo dziewczyn też się otworzyło i przyznało, jaka ta osoba jest. Dużo dziewczyn też opisało sytuację, że naprawdę zdradzał, bo na przykład no była, no pisali po prostu im i tak dalej. I jest wiele dowodów i tak dalej, więc ja wierzę po prostu ofiarze, nawet jeśli ta druga osoba ma dowody, to ja wierzę tej pokrzywdzonej, czyli tej dziewczyn- tym dziewczynom, ponieważ ja sama byłam, jak mówiłam, w takiej sytuacji i ja po prostu bałam się to powiedzieć. Ja dopiero po sześciu miesiącach jakichś, czy nie wiem ilu, o tym potrafiłam powiedzieć, o tej przemocy psychicznej w związku i tak dalej. Wiem, jak to niszczy i nie wyobrażam sobie, przez co te dziewczyny musiały przechodzić, przez co przechodzi teraz aktualnie ta dziewczyna. I od początku coś mi nie pasowało, bo mówienie, że tylko przyjaciółka, tylko przyjaciółka, a jednak nie wyglądało to jak tylko przyjaciółka, to, to coś tu jest nie tak i nie będę, w sensie sprawa wygląda mega podobnie do mojej, ale nie jest identyczna. I po prostu czułam, że muszę podjąć głos, bo dziewczyny, uciekajcie od takich rzeczy, wolicie naprawdę żyć całe życie w płaczu, być nastraszane i tak dalej, niż znaleźć kogoś, kto jest was wart i o was dba, stara się o was, a nie musicie się idealizować pod tą osobę, wyglądać jak on, ta osoba chce i tak dalej. Ja po prostu dosłownie to samo przechodziłam, a teraz mogę po prostu wyglądać. Najbardziej przeraziła mnie sprawa z kluczami zamkniętymi i tak dalej, bo ja też miałam różne popychanki w związku tamtym, e, nękania takie psychiczne, że nie mogłam wyjść z pomieszczenia, albo e, grożenie, że właśnie jak usunął mi wtedy Instagrama, e, też zrobił ze mnie maszynkę do nabijania follow, bo dziewczyna, która została skrzywdzona, cały czas nawoływała, żeby przekierowywała na Instagrama tej osoby i ja też byłam maszynką do robienia wyświetleń na YouTubie. Dlatego tak bardzo czuję, że dziewczyny musimy, musimy się wspierać i uciekać po prostu od takich psycholi, bo takie sytuacje właśnie, że nękanie psychicznie, wyzywanie, em, zdrady, zamykanie w pokojach na klucz, czy ja wiem, że popełniłam wiele błędów i dalej je popełniam i tak dalej.
Ale dlatego chcę się uczyć na moich błędach i przyznać do moich błędów, tak samo jak przyznałam się do skamu i ani razu od tej pory nie zrobiłam żadnego skamu. Ym, Dostałam propozycję skamu, którą odrzuciłam. Staram się po prostu każdy błąd, który popełniłam, nigdy go już nie popełnić i polecam zrobić to samo, po prostu przyznać się i przeprosić i nie robić po prostu z drugiej osoby, która jest ofiarą gorszej osoby, i hejt na nią robić, czy mówić, robić z niej manipulatorkę, czy coś takiego, tak jak zrobiono ze mnie kiedyś. Tylko po prostu przeproś, że byłeś zdrajcą i, i nie będę tu po prostu przeklinać.